Siemano, siemano, ja oczywiście jestem DawciO, my jesteśmy oczywiście w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku oczywiście porozmawiamy sobie o dwóch gierkach, czyli y, Stalkerze dwa, który został zaprezentowany na targach Microsoftu y, oraz o nowym Ratchetie and Clanku Exclusive na, na P S pięć, który ma niesamowite, wysokie oceny. No i co? Zostawcie tutaj lajka, subskrypcję z dzwonkiem, no i co? I tak, jest to ukraińsko-rosyjska gra Stalker. Druga część. Ja jestem mega zajarany na takie klimaciki. No i oczywiście wiadomo, w sumie jak dwudziesty drugi nie było dokładna potwierdzona data premiery.
dwa tysiące
Yy, no ale wygląda naprawdę ładnie Stalker dwójeczka, ale też nie jakoś przełomowo.
Oczywiście Stalker
Dwa także będzie w ekskluzywie, znaczy on nie będzie ekskluzywem chyba. Tego nie jestem dokładnie pewien, ale będzie na pewno w Game Passie, czyli w pewnej subskrypcji, yy, która jest pięćdziesiąt złotych miesięcznie. Yy, ale to macie już na Xboxa i P C ta. Na samego P C ta możecie mieć troszeczkę taniej za czterdzieści złotych, czyli trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Yy, mi ta gra naprawdę bardzo przypomina dosyć Call of Duty albo takie Metro Exodus. To jest bardziej do tego zbliżone. Yy, więc tak, mm, oczywiście będzie Xbox obsługiwał tą grę w cztery K sześćdziesięciu klatkach, ale nie wiem, jak to się ma z tym ray tracingiem. Ray tracingu w cztery K na pewno Xbox Series X będzie obsługiwał w trzydziestu klatkach, to na pewno, może nawet w sześćdziesięciu, tak jak było to w przypadku Residenta Evil Village. Ech, i tak. E, więc no. I powiedzcie, jeżeli oglądaliście ten cały pokaz, to powiedzcie, co się wam bardziej podoba. Ja, ja byłem w sumie tak jak najbardziej mega najarany na Forza Horizon piątkę, która wyszła, totalnie rozwałka, wbicie w ogóle w odcinek, bo nagram o tym odcinek. No, więc to tyle. No i lecimy do Ratcheta. Tak jak a propos yy, Ratcheta i Clanka, jest to drugi już ekskluzyw, ale wy, yy, bo pierwszy ekskluzyw na P S pięć to był oczywiście Dark Souls, yy, który był naprawdę... Dark Souls? Tak? To jest jakiś remake chyba, coś takiego. Nie, nie lubię troszeczkę takich klimacików, a to jest Ratchet and Clank Rift Apart. Po pierwsze, yy, mega e, super jest ta piękna gra i po pierwsze przemieszczanie pomiędzy tymi różnymi wymiarami jest mega i to mega szybkie, wręcz nie ma żadnych loadingów jak na inne mapy, a przemieszczanie się pomiędzy innymi planetami jest to niesamowicie szybkie. Loadingi niemalże nie istnieją, mm, jest po prostu animacja, jak po prostu by, nie wiem, przelatywanie pomiędzy tymi planetami. No i co, po pierwsze, fabuła y, ma to około y, ocen y, osiem dziewięćset, osiem przecinek dziewięćset na dziesięć, czyli są to niesamowicie, a ta gra dopiero wyszła. Więc no, jest to według mnie niesamowite jeszcze raz. I co? Ja sam powiem wam tak, miałem całe życie PlayStation, ale w planach oczywiście jest Xbox, jednak totalnie ten Game Pass mnie wstrząsnął. Powiem tak, gdyby wysz-, ja powiem tak, gdyby wyszło na przykład The Last of Us trzy wychodziłoby w przyszłym roku, wiedziałbym o tym, nie kupiłbym totalnie Xboxa i God of War, mia-, jeżeli miałbym tą pewność. Bo The Last of Us jest dla, dla mnie to najlepszy ekskluzyw, jaki wyszedł na P S pięć. Yy, jednak mocniejszy był Xbox od jakiegoś czasu, w sumie Xbox był mocniejszy, ale jednak PlayStation miało o wiele większe. W sumie teraz też tak jest, że wygrywa nadal P S pięć, choć Xbox ma tyle przecież, mm, jak to powiedzieć, tych ekskluzywów pomiędzy, w tym Game Passie, mm, tyle możliwości, ale jednak według mnie, e, kupno ogólnie PlayStation pięć jest zdecydowanie potwierdza tym ogromnym sukcesem PlayStation pięć, ponieważ kupiono ileś tam, nie wiem ile, sto pięćdziesiąt milionów egzemplarzy, a Xboxa kupiono chyba zaledwie tam siedemdziesiąt coś tam, czy sześćdziesiąt nawet milionów, więc tu jest dwa ponad razy większy zakup konsol. E, więc co? Mm, jeżeli w sumie ta seria Ci się spodoba, taka z grami, yy, znaczy z mówienie o gie-, grach różnych, to zostaw sobie jeszcze raz lajka. No i w sumie to tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. No i cześć!